Przedostatni dzień rowerowego wjazdu na północ znajduje się w Szwecji i jutro wracam już do Polski. Dobra, krótka wizyta w sklepie. Nawigacja mi próbuje przez jakiś ogrodzony teren prowadzić. Bo I znalazłem miejsce na nocleg, wiata, jest miejsce na ognisko, jest jezioro, będzie dobrze. Ta wiata ma w ogóle książkę pamiątkową, się wpisałem, jest pełno Polaków tutaj nocowało. Rozpaliłem ognisko, może trochę za duże, ale